Informujemy o zmianach w formie płatności za postój na nowotarskim rynku. Parkometry, które od 1 sierpnia pojawiły się w centrum miasta, mają być udogodnieniem dla mieszkańców i turystów. Sprawdzamy, jak wygląda ich obsługa.
Do pół godziny mamy złotówkę, do godziny czasu postój jest 3 zł i każda następna rozpoczęta godzina 4 zł. Jest według cennika, który był do tej pory. No i trzeba przewidzieć mniej więcej, ile będzie się stało i należy uiścić opłaty. Wrzucamy złotóweczkę, jeżeli do pół godziny. Ale parkometr pyta, czy płacimy dalej, czy drukujemy bilet. Jeżeli akceptujemy, wychodzi bilet tutaj na dole, drukowanie. Wygląda tak bilecik. Jest zawarta godzina, do której jest opłacone, data, numer kontaktowy w razie jakichś problemów, no i dane parkingu.
Dotychczas opłatę za parking na rynku pobierali parkingowi. Dziś pełnią funkcję doradczą i pomagają w rozmienianiu pieniędzy kierowców parkujących w centrum. Tabliczki informujące o lokalizacji parkometru są rozmieszczone na całym parkingu. Wszystko po to, aby ułatwić klientowi uiszczenie opłaty i pomóc w zapoznaniu się z tym urządzeniem.